W Clash Royale są tak słabe deki, że wasz Mega Knight Cycle to przy nich top lader deck. Dzisiaj zagram dekami tak słabymi, że nie mieliście pojęcia, że można ułożyć coś aż tak beznadziejnego. Lecimy z pierwszym. Gobliny, Ice Spirit, Mirror, Rage, Zap, Snowball, Freezy Clone. Co może pójść nie tak? Atakujemy Hill Spiritem, ma tylko 12 level, więc akcja kończy się niepowodzeniem. Gobliny z tyłu, będziemy mieli obie linie pod kontrolą. Śnieżka w Złotego Rycerza, Zapik Feniksa. Ram Rider, jak ja mam to wybronić? Mirrorujemy gobliny, banda zielonych stworów wraz z małymi spelami skutecznie broni naszą wieżę. Niestety, Wizard posyła wszystkich do grobu. Mrozimy Lumberjacka z Wizardem, by odwlec nieuniknione. Hill Spirit wykańcza Wizarda. Niestety, tracimy naszą wieżę. Balloon z Rage'em, rzucamy wszystko, byleby go powstrzymać. Kolejny Złoty Rycerz, jedyne, co mogę zrobić, to go zamrozić. Hill Spirit wraz z goblinami skutecznie go wykańczają. Udało się nawet zdobyć trochę obrażeń na lewej wieży przeciwnika. Kontrujemy Ram Ridera goblinami, przyjmując troszeczkę obrażeń na królu. Kontraatak, klonujemy nasze gobliny i zdobywamy kolejne cenne obrażenia. Śnieżka z zapem prawie bezbłędnie kontrują Wizarda z ewolucją. Kolejne jednostki, Mirror Gobliny to jedyne, co mogę zrobić. Dorzucam jeszcze kilka speli i jakimś cudem udaje się wybronić ten push. Elektryzujemy Lumberjacka tylko po to, by zaraz go zamrozić. Zostało 10 sekund, ostatni push. Staję na głowie, żeby go wybronić i udaje się. Szczerze mówiąc, jak słabym trzeba być, żeby nie wygrać na 3 korony na taki deck. Ocena deku 0 na 10. Kolejna gra, a tu jest jeszcze gorzej. Naszą jedyną jednostką jest Hill Spirit, ale wierzę, że tym razem uda się wygrać. Hill Spirit z tyłu i rzucamy loga w wieżę przeciwnika. I w ten sposób w tym momencie gry wygrywamy pod względem obrażeń. Pekka z tyłu, na pewno uda mi się przed nią wybronić tymi kartami. Robogoblin za nią, jakby tego było mało. Ja i tak powoli zbieram eliksir kolektorem na ostateczny push, który zmiecie tego przeciwnika z powierzchni ziemi. Drugi eliksir kolektor zagrany defensywnie. Widz oglądający tę grę ucieszył się z tego zagrania. Dołożony Lumberjack, wszystko frizujemy, by na spokojnie zastanowić się, jak ja mam to kurwa obronić. Hill Spirit, Log Rage, no nie udało się zabić żadnej jednostki. Stajemy na głowie, by choć trochę wydłużyć tę grę. Przeciwnik wywiesza białą flagę, chyba zauważył, że nie ma z nami żadnych szans. Ja jednak pozwalam mu wygrać z dobroci serca. Ocena tego deku to minus 100 na 10. Kolejny deck. Tutaj budynków obronnych nam nie zabraknie. Naszym jedynym sposobem na pokonanie przeciwnika jest Barbarian Hut na 9. levelu. Będzie ciekawie. Stawiamy grobowiec, wykazujemy inicjatywę, budując powoli nasz wielki push. Barbarian Hut po tej samej stronie. Tego pushu już nic nie jest w stanie powstrzymać. Gigant z balonem zagrani ze strony przeciwnika. Ale na spokojnie, mamy wiele budynków defensywnych, którymi możemy się bronić. Bomb Tower, Tombstone oraz Cannon skutecznie nas bronią.
No prawie, bo bomba zwalona i tak zniszczyła naszą wieżę. Trzy minionki przeciwnika rozprawiają się z każdym moim barbarianem po kolei. Ale to jest czas na pompowanie eliksiru. Będę miał go tyle, że przeciwnik na pewno się już nie wybroni. Tombstone broni wieżę od giganta. No prawie, obroniłby, gdyby nie te cholerne strzałki. Ale na spokojnie, mamy Barbarian Hut, który już produkuje potężnych wojowników. Niestety, minionki znowu chcą się ich pozbyć, ale nie tym razem. Ofensywny Inferno Tower im w tym przeszkodzi. Tak spodobało mi się to zagranie, że postanowiłem dorzucić do tego jeszcze drugi. Teraz nic się nie przybije, kontroluję tę grę. Kolejna pompka i grobowiec. Przeciwnik znowu zagrywa swoje słynne zagranie giganta z balonem. Kanon robi co może, by pomóc w obronie, ale znika w ułamku sekundy. Dorzucamy Teslę, przeciwnik Evo Valkyrie z archerkami. Próbujemy jeszcze to wybronić, ale niestety bezskutecznie. Ocena deku minus milion na 10.